Tutaj mamy gołąbka od Arka Kaczmarczyka z pierwszą nagrodą w kategorii wyczyn samice. To jest za jeden rok, lotniczka. Co ciekawe, po tej samiczce jest teraz gołąbek do nabycia na aukcji charytatywnej dla Poli Betkier. Jest to dwuletnie dziecko z Kluczborka, cierpi na zespół Reta i Arek wystawił po tej samiczce gołąbka na aukcji charytatywnej o numerze 3797 PL 014825. Jest to nakrapiany samczyk. Mama to jest ta samiczka. Była pierwszą roczną w 2024 roku, czwartym gołębiem oddziału Rybnik w 2025. Wywodzi się z takiego gołąbka od Arka 04 3504, wybitny gołąb rozpłodowy. I była naparowana na samczyka 2226, dwa razy reprezentant okręgu Śląsk Południe na wystawę ogólnopolską, też syn 3504, czyli jest to młódek oferowany na tej aukcji charytatywnej. Jest inbredem na 3504. Warto się zastanowić nad takim gołąbkiem, tym bardziej, że ten gołąbek młódek idzie na szczytny cel. Aukcja jest na portalu Giełda Gołębi. Na portalu Giełda Gołębi tam można znaleźć informacje o tym gołąbku. Zresztą pokażę. Tu jest ta dziewczynka. Tu są informacje o tej aukcji charytatywnej dla Poli Betkier. I tutaj jest 3797, a to jest ta samiczka 7029. O, tutaj zaprezentowana. Także serdecznie tutaj polecam. Aktualna cena 200 zł. Aukcja się kończy. Godzina zakończenia 18:18. Gdzie tu jest data? Data zakończenia aukcji 7 grudnia 2025 rok. Całkowity dochód ze sprzedaży zostanie przekazany na rzecz Fundacji Poli Bekier. Także zapraszamy.